Otoczone innymi dzielnicami osiedle Paderewskiego tworzy dziś z Muchowcem jedną dzielnicę Katowic. Część północną stanowi duże osiedle mieszkaniowe z lat 80. W części południowej znajduje się Muchowiec wraz z lotniskiem Aeroklubu Śląskiego i kompleksem wypoczynkowym Dolina Trzech Stawów.
Znaczy na osiedlu się mieszka bardzo dobrze. Ja jestem zadowolony, że mieszkam tu już 32 lata. I bym się raczej stąd nigdy nie wyprowadził, tak? Mieszkam w tym bloku. Jest naprawdę według mnie fajnie, świetnie. Dolina Trzech Stawów. Mało osób jest młodszych, więcej jest osób starszych. Powiedzmy od 50 w górę. Dużo też jest osób w wieku 70, 80, 90. No się żyje bardzo spokojnie.
Bardzo dobrze. Otoczenie, dużo zieleni, wszystkie sklepy naokoło osiedla, w zasięgu w zasadzie ręki. Duży plus.
Bardzo dobrze, spokojnie. Także to jest dobry wybór. Jako lokalizacja, główna rzecz, którą decyduje, że tak powiem, zamieszkanie tutaj. Oczywiście cena za metr może nie jest dobra, ale przede wszystkim spokój i cisza.
Ja już dosyć długo mieszkam tutaj, bo prawie 30 lat. Bardzo się zmieniła ta dzielnica na korzyść. Osiedle jest piękne, dbają o niego. Te tereny blisko rekreacyjne też są wspaniałe. Można jeździć na rowerze, na rolkach, spacerować. Place zabaw dla dzieci są. Także jestem bardzo zadowolona.
No dobrze się mieszka, bo jest bardzo fajne połączenie, jest fajnie skomunikowane to osiedle z centrum miasta, więc jest blisko i na piechotę, jest blisko centrum handlowe duże, przede wszystkim jest blisko Park Leśny Katowicki, gdzie można odpocząć i się zrelaksować, także no jak na razie jestem bardzo zadowolona.
Muchowiec powstał w XVII wieku. Nazwa pochodzi od osadnika Muchy, który miał na tych terenach dom i łąkę. Na początku XX wieku osada była miejscem wypoczynku, spacerów i majówek miejskiej ludności. W 1924 roku została przyłączona do Katowic. W latach 20. XX wieku wybudowano lotnisko, jednak z powodu szkód górniczych zostało ono zamknięte dla lotów pasażerskich i obecnie służy jako lotnisko sportowe. W 1970 roku rozpoczęto trwającą 10 lat budowę osiedla Paderewskiego.
Wysokie bloki mieszkalne zamieszkuje dziś kilkanaście tysięcy osób.
Jedyną rzecz, którą bym zmienił na tym osiedlu, to może więcej miejsc do siedzenia i też wybieg dla psa, bo mam psa huskiego, który ma 13 lat. No i też, nie wiem, może bardziej dbanie o osiedle, tak? Na przykład, nie wiem dlaczego od chyba 7 lat, jak jest zrobione na pomniku tutaj te światła, co podświetlają drzewa, w ogóle nie są świecone. Tego nie rozumiem logiki, ale może tak jest. No i coś z praktikerem, tak? No bo to stoi, stoi. No i tak stoi 5 lat, kwiatki rosną, się śmieję, że właśnie na osiedlu mam dwa razy kwiatuszki, bo mam na praktikerze mam kwiatki, które sobie rosną. I tutaj zaraz obok koło biblioteki też kwiatki. No i zastanawiam się kiedy, bo to takie dziwne troszeczkę, ale tak to się fajnie żyje.
Problemu może nie ma, znaczy to jakiś taki, powiedzmy, taki dla życia. Jeżeli chodzi o budżet obywatelski, to chciałbym, żeby kiedyś wygrał oświetlenie tego miejsca, które jest do biegania akurat na Trzech Stawach. Bo niektóre uliczki są niedoświetlone, więc to tak z punktu widzenia mojego teraz na bieżąco mogę powiedzieć. Ale generalnie jest wszystko dobrze, infrastruktura plus dojazd, komunikacja, no i przede wszystkim połączenie z centrum i z dworcem kolejowym. To akurat mi odpowiada.
Co bym zmieniła? <laughs> Coś, czego nie mogę zmienić. Ponieważ mieszkam tutaj przy tej drodze szybkiego ruchu, mimo że są ekrany, to te ekrany wcale nie wyciszają tego hałasu. Mieszkam na 10. piętrze i naprawdę bardzo głośno słychać samochody, tak jakby jeździły prawie że pod oknem.
Przeprowadzając się tutaj, wiedziałam, na co się pisze i zdaję sobie sprawę z tego, że jest w pobliżu lotnisko i też park leśny, w którym się odbywają różne imprezy sezonowo, ale jakby zupełnie mi to nie przeszkadza, jestem z tym pogodzona i fajnie, że się coś dzieje w mieście.
Osiedle sąsiaduje bezpośrednio z należącą do dzielnicy Doliną Trzech Stawów. Park i kompleks rekreacyjno-sportowy ma prawie 90 hektarów powierzchni. Nazwa wzięła się od trzech wyróżniających się wielkością zbiorników wodnych. Dzięki położeniu w samym centrum Katowic dzielnica jest dobrze skomunikowana. Mieszkańcy dzielnicy mają gdzie zrobić zakupy, załatwić potrzebne sprawy oraz z łatwością znajdą blisko swojego domu miejsce na wypoczynek.